Okej, witam wszystkich bardzo serdecznie. To kolejny odcinek z Warcrafta trójki. No i teraz tutaj będziemy jeszcze raz robić rozdział 7, to znaczy ja go wcześniej tam robiłem, ale miałem problemy z nagrywaniem. No więc bez przeciągania jedziemy. Rozdział 7, oblężenie Dalaranu. Dalaran w sumie w WoWie to jest takie miasto unoszące się nad ziemią. Dla wysokopoziomowych tam postaci, jeśli ktoś by chciał wiedzieć na przyszłość. No ale tutaj mamy z Warcrafta trójki miasto czarodziei Dalaran. Następnego ranka u bram właśnie tego miasta. Obejrzyjmy sobie filmik.
Czarodzieje z Kirin Tor! Jestem Arthas, pierwszy spośród rycerzy śmierci króla Lisza. Żądam, byście otwarli bramy i poddali się potędze plagi.
Witaj, książę Arthasie. Jak się miewa twój szlachetny ojciec?
Lordzie Antonidasie, po co ten sarkazm?
Ja i moi bracia przygotowaliśmy się na twoje przyjście. Stworzyliśmy magiczne zapory. Zniszczą każdego nieumarłego, który spróbuje przez nie przejść.
Nie powstrzymają mnie wasze żałosne zaklęcia, Antonidasie.
Wycofaj swoje oddziały, albo będziemy zmuszeni użyć przeciw wam całej naszej mocy. Wybór należy do ciebie, rycerzu śmierci.
Wyczuwam, że zapory są podtrzymywane przez trzech czarodziei. Jeśli ich znajdziesz i zabijesz, tarcze znikną.
Dobra. Mamy zabić pierwszego, drugiego, trzeciego cymanga, więc tak. Na pewno te gruchule pójdą mi tu wydobywać żywność. Ale z tym oni pójdą tutaj, bo tu były jakieś jednostki. Tu jest jeszcze jeden wóz mięsa, widzę. Plugastwo możemy tworzyć, taką fajną jednostkę. Ma dosyć dużo życia.
Okej, ulepszymy sobie jeszcze to, to. Akolici niech tutaj już tworzą nowe budynki. Może zrobimy sobie to, żeby móc tworzyć żmije lodowe. O, to będzie fajne ulepszenie. Ulepszymy sobie ten budynek oczywiście. Co by tutaj nam jeszcze się przydało? Zbudujemy jeszcze jedną rzeźnię gdzieś tutaj. Opracujemy kanibalizm. Okej, co jeszcze? Co jeszcze? Rzeźnia. No dobra, postawimy sobie to. Niech będzie. Tu za niedługo jednostki będą przybywać, z tego co dobrze pamiętam. Postawimy sobie jeszcze jeden ziggurat tu u góry. I to sobie ulepszymy. Dobra, Arthas, co ty tutaj masz?
Twój ból będzie nieopisany.
Tego nie widziałem wcześniej.
Za króla Lisza!
No to jest już rozwalone, pozamiatane.
Twój ból będzie nieopisany. To mi się
Zwój many. Badania zakończone.
Ostrze mrozu jest chłodne.
Dobra, jedziemy z tym koksem. To bym chciał sobie opracować, ale najpierw nasza twierdza się musi rozbudować. No to opracujemy sobie sieć. <laughs> Czego nam tutaj jeszcze brakuje? Ta modernizacja jest zakończona. Więc poczekamy, aż oni... O, jeszcze tutaj stoi jedna wieżyczka. Aha. Dobra. Możemy się powoli zbierać
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
tymi jednostkami, które tutaj mamy. Znowu badania zakończone, ale gdzie tutaj? Okej. Myślę, że oni by mogli... Jednego na pewno zabiję, bo nam nie jest potrzebne. I tymi, co mamy tutaj, to ruszymy.
To mi się bardziej podoba.
Na pierwszego czarodzieja.
Ostrze mrozu jest chłodne.
O, brama jest otwarta.
Nareszcie. Ostrze mrozu jest chłodne.
Za dużo mam tych katapult, ale ich nie chcę w sumie niszczyć.
Ostrze mrozu! Uderzaj!
Najpierw czarodzieje idą do odstrzału.
Czekają cię wieczne męki.
Potem oczywiście kapłan, no i ten czarodziej, z nim trzeba zrobić porządek. Bo wtedy, o, to się wyłączy.
Arcymag zabity. Pierwsza zapora znika.
Heheszki. Okej.
Pierwsza zapora zniknęła, możemy sobie tutaj swobodnie chodzić. Ja się tutaj cofnę, żeby móc podleczyć moje jednostki. Opracuję jeszcze szał u Gohuli. Tutaj jakieś małe ulepszenia.
Gdzie mam przelać
Postawię sobie dwa kościeliska, czy jak to, co się tam nazywa. Opracuję na pewno zarazę, więc jeszcze 4 punkciki nam brakuje do braku żywności, no czyli jeden wóz mięsa. Ten ma mniej życia. Tam chyba jeden został nawet. O, teraz mamy brak kosztów, jest idealnie.
Życzenie jest dla mnie
Mogę jeszcze jeden ten zbudować. Więcej hajsu powiadacie. A to 50 tylko. Dobra, to zabijemy tego Akolitę. I weźmiemy stąd, żeby nam zbudował. Gdzie tu mamy miejsce? Tu mamy trochę miejsca. Coś nas zaatakowało. O, ile ludzi.
Tak, natychmiast.
Na szczęście nasze jednostki na tej splugawionej ziemi mają wielką regenerację życia. Jeden ten nam zginął, no ale dobra, to może nawet i lepiej. Jakieś ulepszenia. Ulepszymy sobie tę bestię, no i możemy spróbować zaatakować ich bazę. W sumie mamy jeszcze gohuli trochę zdecydowanie za dużo. Tutaj ile ich jest? 6, tak? Więc myślę, że 4 by spokojnie wystarczyło, a to nam da 2, 5 jednostek żywności, to dość sporo. A tego hule niech tutaj są. Oj, tu jeszcze 2 są. No to zmienia postać rzeczy. Też mogłem oddać w sumie tą żywność, a oni nie mają żadnego drewna, bo odnieśli akurat. No dobra, ale walić to. To opracuję na pewno, może jakąś Banshee będę rekrutował, więc zrobię to. No i taka biedna armia może wyruszyć tutaj na podboje.
Ostrze mrozu jest głodne. To mi się bardzo podoba.
Badania zakończone.
Nareszcie. Ostrze mrozu jest głodne.
Właśnie, gdzie są badania zakończone? Tutaj? Okej.
Mów, głupcze.
Musimy ich wywabić trochę. O, i teraz możemy z nimi zrobić porządek. Czy zanim ten kapłan... Nie, kapłana najpierw bym chciał zabić.
Pyk. O kurde, tu są jeszcze czarodziejki. Tego się nie spodziewałem. Tam są jakieś jednostki, które by nam mogły pomóc. Więc myślę, że je po prostu sobie wyjmę. Zobaczymy. Albo nie, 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 nie.
Czarodzieje z Kirin Tor trzymają te bestie na potrzeby swych badań.
Okej.
Jeśli je uwolnisz, wyrządzą naszym wrogom ogromne szkody.
Tu mam fajny pomysł. A najpierw zniszczymy im tą bazę. Nie, nikt z drugiej strony nas nie obszedł. Fajnie. Nie, niech te głuchule sobie poginą, gorzej z tymi. Tych bym już nie chciał zbytnio trafić. Kapłana oczywiście trzeba zabić na pierwszy ogień. O kurwa, ile ich tutaj jest. Ale mam też na coś na to. Rzucimy sobie to. O ja! Tego się raczej nie spodziewałem.
Los pokierował tym wyborem.
No ale nic to. To zrobimy to tak. Najpierw kilku trzeba pozabijać na pewno. I skoro tak to wygląda ta sytuacja, to wskrzesimy sobie zmarłych i oni nam tutaj pomogą. Niedobrze. Czarodziejki na pierwszy ogień oczywiście. Potem tych. Kapłan. Dobra. Myślę, że sobie poradzimy, tylko że straty dosyć owocne tutaj są. Dobrze, że Arthas użył tego swojego... O, zdążę? Chyba tak. Z tego swojego ulta. Kurde, to się długo odnawia. Tą wieżyczkę bym chciał jeszcze zniszczyć, póki mogę. Przez kogo? Przez kapłana jednego, okej. To walić kapłana, tam sobie poradzi ten duszek cały. Fajnie to wygląda jak ten, jak niszczymy, znaczy oni nam niszczą tą przyzwaną jednostkę przez Arthasa, to widać, że kości wypadają. Okej, wszystko idzie jak na razie zgodnie z moim planem. Wszystkie tutaj ghule, które nam były tak średnio potrzebne, zostały wycofane z użycia. Czy ja chcę aż 2T? W sumie mam teraz 4 żywności, więc bym musiał zrobić ciężki wybór, ale postawię na wóz mięsa i opracuję ten punkt zbrojny jakoś gdzieś tutaj.
Oczywiście będę chciał jeszcze jakieś ulepszenia robić, póki mam tą żywność dosyć małą. Okej, tutaj widzę fajnie te jednostki się... O! Czyżbym coś źle obliczył? A tak, bo ich jest dwóch. No to mamy problem. Ale to nic, to zrobimy sobie Banshee za to. Czy chcę nekromantę? Tak średnio, bo on będzie miał bardzo małą siłę przeżycia. Może drugiego tego żmija sobie opracuję w takim bądź razie. Nie wiem co jeszcze, może jednego biesa podziemi, jedno plugastwo i myślę, że do 70 tutaj dobijemy na luzie. Żywności nam raczej nie zabraknie, jak już to nam zabraknie oczywiście złota. Ja zniszczę te budynki, które rekrutują coś tutaj. Pyk. Ten warsztacik, te koszary. I możemy stąd wywijać. Tak, jeszcze nie zapomniałem o tych klatkach, dlatego sobie trochę żywności zostawiłem. Banshee może być na takim poziomie, jak najbardziej. O! Czyżby nam już tyle wystarczyło żywności? Nie chciał 70 oczywiście przekroczyć. Weźmiemy te klatki, otworzymy, zobaczycie co tam jest w środku ciekawego. Tutaj tędy chyba też idzie przejść, zaraz zobaczymy. O, golemy. Golemy są tutaj na tyle fajne, że bodajże są odporne na magię, więc Banshee na razie zostawimy z tyłu, bo ona ma tutaj najmniej życia. Tutaj więcej jednostek widzę, będziemy musieli zostawić. No, czyli tak, zostawimy sobie dwa może te. O, już coś nas atakuje. Albo nie, te gargulce bym zostawił. Okej, to był tam zwykły chłop. Jeszcze dwie jednostki. No to w sam raz weźmiemy to. Chyba żebyśmy tego tutaj żmija zrekrutowali. Widzę, że mamy jeszcze dwa punkty do zagospodarowania, to wezmę sobie... O, mam jeszcze lepszy pomysł. Niech oni sobie tutaj niszczą tą bazę do końca, a my w tym czasie pozwiedzamy trochę dalej.
Nareszcie.
Ostrze mrozu jest
One umiały coś robić. Tak, rzut głazem. To może być całkiem przyjemne. O kurwa, na tych byśmy to mogli użyć. Okej, to jest ogłuszenie. No to pozdro. Właśnie czegoś takiego szukałem. Najpierw ich musimy zarąbać, bo oni największe obrażenia nam... O, tu jest kolejny mag.
Teraz ostrze mrozu.
Dobra, już po magu. A właśnie, czy tamten, który zginął, nam nie zostawiał czasami jakiegoś itemu?
Ostrze mrozu jest
Bo ten widzę coś zostawił.
Za króla Lisza.
A tamten nic, tylko gdzie on wstał? O, tutaj wieżyczka widzę strzela. Zaraz nam zabije tego gargulca, jak go nie wycofamy szybko. Leć, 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 leć. Dobra. Może ja się już nie będę aż tak cofał, po prostu zobaczę, gdzie on tu był. Chyba gdzieś tutaj w tych okolicach umarł. Bo ten, który zginął nam tutaj, on zostawił opończę inteligencji, a ten?
To mi się bardziej podoba.
On gdzieś tu dokładnie stał. Chociaż... Czy przy tej bazie już nie pamiętam. Tu nie widzę żadnego itemsa. I tu widzę ładne kółeczko zrobiliśmy, a żeby się posunąć dalej, musimy iść do góry.
Co znowu?
No to nic, to mamy teraz taką armię idealistyczną, że się wybierzemy tutaj w tą stronę. Czemu oni wszyscy się opieprzają? A, nie o to mi chodziło. No ale dobra, to wy sobie niszczcie, ja popracuję nad ulepszeniami tutaj. Ten żmij by się przydał nam. A nie, dobra.
Co znowu?
No to myślę, że w tym momencie zakończymy tą część odcinka. Tutaj czeka nas już kolejny mag, ale jak się z nim rozprawiamy, to zobaczycie w kolejnej części. Dzięki wszystkim za oglądanie i pozdrawiam.